Siemano, siemano, z tej strony Stumble Humble i dzisiaj pokażemy wam moje jeden ulubiony z zwykłych, drugi ulubiony z rzadkich, trzeci ulubiony z epickich, czwarty z legendarnych i oczywiście ze specjalnych moich. I później je użyjemy i nimi zagramy. A pierwszy skin mój ulubiony z... A, jestem nietypowy, jestem nietypowy. Pierwszy mój skin ulubiony z zwykłych. Uwaga, uwaga. Cristiano Ronaldo. I my dzisiaj nim jako pierwszy zagramy, więc już go użyliśmy, a z tych wszystkich, których mam, to jest taki chyba ten, Distodan, a ten z tych, nie śmieszcie się, ale chyba ten, bo on jest taki śmieszny, Mirror. Czyli tutaj zobaczcie, będziemy mieli tego, tamtego, tego Mirror, później mamy epicki. Z epickich to chyba wiecie, który to mój, jeśli oglądaliście moje filmie, to to jest oczywiście z epickich to jest ten król. Z legendarnych już jest łatwa odpowiedź, ten chłopak. A z specjalnych to oczywiście moja ulubiona odpowiedź, czyli Shogun. Bo mój ulubiony to zielony, on jest zielony cały. Apokalipsa jest taka, wiecie, no dziwna. Więc sobie zagrajmy pierwszą gierkę Cristiano Ronaldo. Zobaczymy, czy ten skin jest jakiś ukryty. Mm, mm, mm. Zobaczymy, czy ten skin ma jakieś tajemnice mitowe, czy nie. Więc oglądajcie do końca. Może zrobimy taką drugą część, jeśli będzie tam bardzo dużo wyświetleń i łapeczki w górę. A challenge na dziś to będzie takie dwie łapeczki w górę. Mam nadzieję, że wbijecie radę. No to jest trzy łapeczki, to naprawdę mocny już challenge, bo dwie wbiliśmy pod, pod filmami, a teraz może trzy sobie wbijemy. I mamy Canyon Clive. Czy on umie grać? Zobaczymy. Wiesz, jakby była piłka, no to by było dopiero. A, bam. Zobaczcie. Znacie taki trik? Ej, chyba nie lubi kręgli Cristiano Ronaldo. Kręgli on chyba nie za bardzo lubi. Ale my nie gramy z ludźmi, my nie gramy z botami, więc pośpieszmy się z Cristiano Ronaldo. No, oczywiście mamy emotki, więc chcemy ich emotkować też, więc będzie też śmiesznie. Dobra, tutaj możemy sobie hopa, hopa. Kurde, chciałam sobie zemotkować. Dobra, musimy się jakiegoś blisko trzymać. Jak na... O nie, nie, nie. Tutaj już oni wchodzą do mety. Teraz dwa, trzy, podślizg. To wchodzić. Dobra. I mamy Cristiano Ronaldo przechodzi do półfinału.
Więc będzie siedem, cztery, jeden. O, odpadł. Bobo. Gramy z Bobem. Bobo, Bobo. Oby była piłka nożna, bo by było super. Chodź, chodź. Nie wiem, nie, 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 po prostu tego nie widzę. Nie, po prostu widzowie. Chyba każdy wie, że ja tego mapy nie lubię, jeśli oglądacie moje filmy, to ja jej nie umiem. I właśnie dlatego jej nie znoszę i nie chcę. Bo ja nie umiem tymi autami kierować D, A, wiecie, to jest takie trudne. Dobra. I od razu lecimy sobie tutaj botkiem. Dobra. Hopia, hopa, hopa, hopa. Teraz lecimy sobie od razu do zielonego, to mój ulubiony kolor. Dostajemy żółte auto. <gasps> Żółte auto, widzowie, musicie kliknąć, to jest subika i możecie mi oddać subika. Żółte auto. Dobra, bo... No i widzicie, jak mi słabo idzie. I nawet to jest na ten, a to jest jeszcze trudne. Dobra. Mam nadzieję, że dojdziemy. Jakbyśmy doszli, to ten Cristiano Ronaldo to jest chyba mój ulubiony skin, bo ja z żadnym skinem jeszcze tutaj nie doszłem. A jeśli nie, to po prostu normalne, bo ja tego nigdy nie przeszłem. Ej, możliwe, że my to... No i... I oczywiście, jak zawsze, wygrywaliśmy. Teraz sobie zagrajmy naszym drugim skinem. Czyli ten, nie doszliśmy dzięki z nim do finału. Ale może z tym dojdziemy do finału. Więc zobaczymy. Graj. Zobaczymy, czy ten skin podoła nam dobrości. Czy tak, czy nie, czy nie, czy tak. Zobaczymy to w tym filmie. La, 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 la. Dobra, ładujcie nam się mapy. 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 Wow, nieźle ten skin jest. Ale ten, wiecie, na tego skina um, ten twórcy gry sprawdzili nawet sekundy. Dlaczego? Bo ten skin jest podróbką legendarne, e, legendarnego, rzadkiego. Teraz sobie zagramy rzadkim. O, Can't Life, Cristiano Ronaldo będziemy mieli taki. Zobaczymy, czy ten, czy ten chłop u mnie chodzi Cristiano Ronaldo. Z tam Cristiano Ronaldo byliśmy dziewięć, dziewiąci. Zobaczymy, czy ten skin jest lepszy od Cristiano Ronaldo. Więc zobaczymy, bo byliśmy dziewięci, dziewiąci. Możemy nawet teraz z tym skinem nie przejść, więc zobaczymy. Może będziemy pierwsi, drudzy, trzeci, czwarci. O, właśnie tacy walnięcia chyba już nie będziemy w żadnym miejscu. No bo wtedy też nie mieliśmy żadnego miejsca, bo to, wiecie, pierwsze, drugie, trzecie też są miejsca. A czwarte, piąte, szóste to nie są miejsca. I właśnie w tej chwili... No zobaczcie. Kule mi pękają w twarz. <gasps> Ale na pewno nie jesteśmy szybsi od... I nawet przegraliśmy. Ten skin nie dał nam za dużo szczęścia. A teraz sobie weźmiemy, czyli nietypowe nie radzę. Teraz sobie weźmiemy. Teraz gramy nim. Zobaczymy, co się nim stanie. Mam nadzieję, że będzie dobra gra, bo tamtym nietypowym. Zobaczymy, czy pobijemy w ogóle i pójdziemy do finału, bo to możliwe nawet. Co? Ja nigdy w to nie grałam z graczami. Nigdy. Moje marzenie się spełniło. A nie wiedziałam, że to się da w ogóle na standardowej. Gdzie? Naprawdę, o tym ja nie wiedziałam. Nie, tylko nie do laseru. Czyli na jedną U F O trzeba uważać i na to wejść. Pam. Dobra. A, w tamtym odcinku nagrywaliśmy o tym. Nie wiem, czy pamiętacie. Jeśli oglądaliście moje filmy, jeśli na poprzednio, to wiecie. Hopa. Ale wiecie, że my to przejdziemy. To jest jedna moja, to jest moja pierwsza ulubiona mapa. To dobra. To jest pierwsza ulubiona mapa, bo to jest naprawdę te rzeczy z U F O, te lasery, laser tracer. To jest dużo map. Jest taka, ale te U F A, oto na przykład, w którym teraz stoję, zobaczcie teraz. Zobacz, tutaj skoczy. To jest po prostu czad. Ale zobaczcie, niektórzy są szybsi od nas, ale my też jesteśmy w to dobrzy. Zobaczcie, to po prostu go U F O ci nie może. A nie, może. No, no. Ło, ja, ale my przeszliśmy. Widzicie, jakie oni są nubami czasami. No zobaczcie, ten gość. No, wątpię sobie. Czy, po co on ma w ogóle tą pelerynę? No właśnie. No właśnie. Bu, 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 bu. Dobra. Mm, naprawdę, ten skin jest głupi. Ten chłop jest głupi, ale my zaraz przechodzimy do finału, znaczy półfinału. Może ten skin pobije i pójdziemy do finału. Mm. Już osiem minut nagrywamy, a to dopiero rzadki. To będzie epicki, jak damy coś specjalnego. O, Canyon Climb. To możliwe, że to przejdziemy. Mam nadzieję, że to będzie sytuacja z Cristiano Ronaldo. Dobra, znaczy dziewiąci byliśmy, ale byliśmy e, siedemnasty, więc to um, ma, mam nadzieję. A, czyli nie, tej dziewiątki nie możemy być, więc to, to jak na, i tak tak przejdziemy, to będzie nieźle, bo to Canyon Climb to jest jedna z najgorszych moich gierek. Ja, ja jej po prostu nie znoszę, ale Block Dasha też nie bardzo nie lubię. Bardzo go nie lubię, nie lubię go za bardzo, ale nie jest też najgorszą grą. Jeśli dlatego nie lubię go za bardzo, bo uj, i mamy już pecha. Czyli ten skin też nie podołał wygranej.
W półfinale. A może, le, a może epicki mój ulubiony wygra? Zobaczymy. To już w tym filmie. Właśnie patrzymy. Ej, gdzie on jest? Czy mi go zabrało? A nie. A nie. Sorry, pomyliłem się. Mój ulubiony to jest ten. Rabbit. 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 I gramy Rabbidem. I później będzie legendarny i coś specjalnego. Więc już mamy trzy za sobą. Będziemy mieli cztery za sobą. Ale to widzowie, jak wam takie filmy się nie nudzą, podobają bardzo, to mówcie w komentarzach i my to będziemy robić. Counter-Strike, przeklęta mapa dla mnie, naprawdę. Tylko Cristiano Ronaldo przeszliśmy, więc chyba Cristiano Ronaldo to jest niezły skin. Nick. Jeśli tym jeszcze nie przejdziemy, to myślę, że Cristiano Ronaldo po prostu ma jakieś tajne moce, bo to aż dziwne, że aż takim lepszym nie mogliśmy przejść go takiej mapy, kurde, no to. Ja też mam takie mapy, ma, też mam takie kroki z Pixel, tylko po prostu ich nie używam, przez które teraz przegrałem, bo jestem na samym początku. Może jak ten skin nim wygramy jeszcze, to jest, zobaczcie, jest już jedna osoba przeszła, my jesteśmy na początku, bo tam spawn pointa nie kliknęliśmy, spadliśmy, to nie. Ten sam los, ten sam los co z tamtym skinem. Nawet do półfinału nam nie wzięło. Więc nasz rektor półfinału to, mm, to teraz sobie weźmy legendarne. Mój ulubiony to... A nie, to nie ten. Ja mam więcej legendarnych skinów. A chyba mój ulubiony... Ten też jest super, ale nie jest mój ulubiony. Zobaczcie, jak to jest bez sensu jakości. No zobaczcie. Bez sensu jakości. Ale mój ulubiony twórca gry. Wybieramy twórcę gry. No i gramy. Ciekawe, co tym twórcom gry uda nam się, bo on ma swój pokój twórcy gry tam. Nie wiem, czy widzicie. Jest zegar, to jest pokój. To jest mit, który naprawdę działa. No. Zaraz weźmiemy coś specjalnego. Shade Shogun to mój ulubiony coś specjalnego, więc nawet nie będę się zastanawiał, a może to ten, to jest moje ulubione, więc nie. Dobra. A może chociaż ty legendarny dasz nam szczęście, bo ty jesteś twórcą. O, Humble Stumble! Jak ja dawno w to nie grałem. I moja ksywka. Ale, <gasps> ale ten skin jest w dobrej jakości, ej. Dlaczego ja wtedy tak poszłem? Bo wtedy ludzie tak nie lubią i masz większą przewagę, że nie spadniesz. Właśnie teraz już nie trzeba tam ten, ale może wygramy to, bo ja po prostu mówię wam, że ja w to dawno nie grałem.
I po prostu to jest takie, no, wiecie, trudne dla mnie już. Zobaczcie, no, powiecie, ej, Stumble, o, to jest najłatwiejsza gra. No właśnie tak, ale nie radzi właśnie jakoś dalej. Więc ten skin, twórca gry nie dopisuje nam jakiegoś największego szczęścia. Zobaczcie. Zobaczcie, co ten twórca gry robi. Nawet, nawet Spawn Pointa nam nie zaliczy twórca gry. Czyli twórca gry to po prostu klątwa. Można tak powiedzieć. <laughs> Zobaczcie, ale ty, zobaczcie. Czyli sobie Spawn Point tutaj zróbmy. Nawet nie zdążyliśmy wpaść. Więc zobaczcie. Dobra, teraz wybieramy ostateczną broń. Czyli Falcon. Jeśli nim się nic nie uda, to nie wiem. To naprawdę nie wiem. Proszę, proszę, udaj mi się. Bo naprawdę. My przeszliśmy zwykłym, czyli Cristiano, przeszliśmy tym nie, czyli rzadkim. A może coś specjalnego pójdziemy na chwilę? Więc tutaj przejdziemy, bo to jest fajna mapa i taka łatwa, tylko to na końcu jest, ma problem. O, widzicie, tutaj mamy dużo osób, coś specjalnego. Zobaczcie. Hopa, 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 hopa. Dobra, i tutaj chociaż Spawn Point nam zalicza. Dobra. Myśli chłopiec, ja takiego banana sobie wejdę. Może jak może ktoś w mój banan sobie wejdzie. Tam do środka. Wiecie. Ale fajnie by, bo jakby w kogoś się trafiło. Teraz. Hopa. A kurde. Ej, ktoś... A, to się teraz... Ach, nie jest takie genialne. Znaczy, to jest genialne, sorry. To nie, powiedziałam, nie, nie chciałam powiedzieć nie takie, to jest nie takie złe. <gasps> Kość ma tam tylko tego. On to kupował, to chyba, że kiedyś tak wysilał. Ja nie wiem, ale to jest prawie niemożliwe. Hopa. Dobra, okej. Musimy tutaj wejść. No i zobaczcie, teraz tutaj wchodzicie. Teraz tutaj wchodzicie i teraz hopa, hopa. Nie! Ty też nie dopisałeś nam szczęścia. Czyli wygrywa dla mnie Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo wygrał. Więc no, niestety. Żegnać się. Pa widzowie.